Literatura japońska. Nigdy, kochani, nie mam jej dość. Zaskakująca, nieoczywista, taka skąpana w melancholii. Tak jak, słuchajcie, bestsellerowa japońska powieść, o której Wam dzisiaj opowiem właśnie. Jest to Lekka praca nie istnieje Kikuko Tsumury. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny jesienny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Lubię, kochani, wyszperywywać dla Was i znajdować takie perełki literatury światowej. Tytuły nieoczywiste, które być może nie wyskakują z tej szafy mediów społecznościowych, ale takie, na które na pewno warto jest zwrócić uwagę. Wiecie też dobrze, że do literatury japońskiej, współczesnej literatury japońskiej mam, słuchajcie, słabość i kiedy właśnie trafia w moje ręce i mam szansę poznać jakiś współczesny, ciekawy, intrygujący tytuł, to łapię i nie ociągam się. I w ten sposób w moje ręce trafił japoński bestseller Lekka praca nie istnieje Kikuko Tsumury. Powieść, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem Glowbook. I już sam tytuł mówi tutaj dużo za siebie, nie wspominając o tej <laughs> fantastycznej postaci z okładki. Nie ma łatwej roboty, kochani, a Kikuko Tsumura dobrze o tym wie. Lekka praca nie istnieje. Można o niej marzyć, można ją sobie wyobrażać, można co rusz zmieniać zajęcia, by wkrótce się przekonać, że nigdzie i nigdy nie jest lekko. O tym też przekonuje się młoda Japonka, która na tym właśnie etapie swojego życia, zawodowego życia, już cierpi na wypalenie i na przewlekły stres. Rzuciła poprzednią pracę i właśnie rozpoczyna nową, taką, która ma być dla niej jak najmniej wymagająca. Jednak każde kolejne zajęcie zarobkowe, jakiego się podejmuje, okazuje się mieć jakieś źródło stresu. Okazuje się być wyzwaniem, przyczyną stresu i kolejnych niepowodzeń. No i zmusza też do przemyśleń na temat sensu tego całego kołowrotka. Japonia, kochani, od lat przoduje w wyścigu szczurów. Przoduje w korporacyjnym wyzysku, w tym szalonym wyścigu korporacyjnych myszy, w wytresowaniu swoich pracowników. Najlepsze wyniki, najlepiej wypełnione tabelki. Z jednej strony mamy ten malowniczy portret kraju kwitnącej wiśni, w którym tradycja łączy się z nowoczesnością, a z drugiej strony mamy przewlekły stres, samotność, nałogi, samobójstwa. Mechanizmy przepracowania można oczywiście dostrzec wszędzie, ale to właśnie w Japonii, gdzie praca jest nie tylko pracą, ale jest stylem życia, Widać to jak na dłoni. Jest to często przekoloryzowane, jest to przerysowane w okrucieństwie względem pracownika, względem jego poświęcenia. Kikuko Tsumura bierze właśnie te mechanizmy na tapet. Przygląda im się z bliska i poprzez humor i celne refleksje buduje przed nami portret, obraz współczesnego, nowoczesnego świata. I słuchajcie, lekka praca nie istnieje rozkłada te wszystkie mechanizmy na czynniki pierwsze. Kikuko Tsumura wrzuca swoją bohaterkę w różne zawody, w różne pozycje zawodowe, że się tak wyrażę. Stawia przed nią różnorodne wyzwania, także buduje przeszkody. Jest tu pracoholizm, jest tu mobbing, jest tu przepracowanie, jest też wyalienowanie. Doświadczenia bohaterki mogą stać się lustrem dla wielu czytelników, mogą się z nimi utożsamiać. Ona, słuchajcie, co więcej, nie szuka takich większych ścieżek rozwoju. Ona nie chce wyzwań, ona szuka czegoś prostego, czegoś niewymagającego, czegoś, co będzie pozbawione odpowiedzialności. Także nie szuka kontaktu z innymi. Szuka czegoś, co pozwoli jej przetrwać te obowiązkowe godziny pracy, a to prawdziwe życie ona sobie zostawia na później. No właśnie, a to, słuchajcie, okazuje się tak naprawdę niemożliwe, <laughs> dlatego że praca jest nieodłączną częścią naszego dorosłego życia. Jest jednym z sensów naszej egzystencji. Kikuko Tsumura, słuchajcie, sama doświadczyła zarówno wypalenia zawodowego, tego podniesionego stresu przewlekłego, mobbingu, okrucieństwa i tej brutalnej siły japońskiego rynku pracy. Lekka praca nie istnieje to jest, słuchajcie, jej literacka, bardzo trafna zresztą analiza właśnie tych wszystkich mechanizmów, jakie tym kierują. Mechanizmów, od których po prostu trudno jest uciec. To jest taka tragikomedia w 5 aktach, które razem tworzą i kreują pełną humoru, surrealistycznych elementów, ale także przede wszystkim takiej podskórnej melancholii powieść o uzależnieniu, o pracy, o obsesjach, o takiej wojerystycznej potrzebie dopasowania się. Także to jest opowieść o poszukiwaniu swojej drogi i swoich dróg ucieczki. O pracy przede wszystkim i całej filozofii współczesności. Razem z wydawnictwem Glowbook mamy dla Was jeden egzemplarz powieści Kikuko Tsumury do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: jaka praca jest taką wymarzoną Waszą pracą i dlaczego właśnie ta? Gdzie chcielibyście pracować najbardziej na świecie, a może gdzie pracujecie i jest to właśnie spełnieniem Waszych marzeń? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i też w poście dedykowanym na społecznościach YouTube.
I znów, słuchajcie, ta podskórna melancholia, ten smutek, te przemyślenia, te refleksje właśnie. I ta analiza tego, jak wygląda człowiek w kontekście pracy współcześnie, jak człowiek odnajduje się właśnie w tym kołowrotku, w tym wyścigu szczurów. Tak jak Wam wspomniałam, Japonia przoduje właśnie w tym wyścigu. I jednocześnie przoduje również, jeżeli mówimy o ofiarach tego wyścigu właśnie, kiedy mówimy o ludziach, którzy cierpią właśnie na przewlekły stres, na przemęczenie, na osamotnienie w swoim cierpieniu. Ludzie, którzy popadają i w nałogi, i popełniają samobójstwa. To, słuchajcie, jest tak naprawdę przerażająca skala, kiedy przyglądamy się z bliska niektórym przypadkom, kiedy spoglądamy na jakieś analizy, kiedy spoglądamy na wykresy. To wszystko tworzy taki przygnębiający również obraz. Kikuko Tsumura wykorzystuje tutaj humor, wykorzystuje elementy surrealistyczne, tworzy taką historię jedyną w swoim rodzaju, która jest jednocześnie komentarzem i która sama zmusza do refleksji. Literatura japońska robi wrażenie niezmiennie. Zachęcam Was do czytania i do czytania opowieści też na blogu Wielkiego Buka, a my, kochani, widzimy się niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!